Cześć, witam wszystkich serdecznie w krótkim filmie informacyjnym dotyczącym obecnie prowadzonych serii. No i cóż, yy, ostatnio skończyliśmy Rome dwa Total War. Nareszcie zakończyłem tą serię. Boże, jak ja się cieszę, że udało mi się zakończyć w końcu jakąś kampanię z tej gry. Jestem z siebie dumny. Yy, I cóż, yy, tak, odnośnie Rome dwa. Yy, pod koniec ostatniego odcinka zrobiłem swoją krótką wypowiedź o tej grze. Dosyć zjechałem tą grę, w sumie miałem powód, by ją zjechać, ponieważ wiele rzeczy mi się w tej grze nie podoba. W odwecie zostałem przez niektórych z was zjechany <clears throat> za to, że jak śmie obrażać Rome dwa Total War, jak, jak śmie robić w ogóle jakąkolwiek ocenę, co to ma być, jak nie umiesz robić recenzji, to tego nie rób. Po pierwsze, to nie była recenzja. To nie była recenzja, to była moja luźna wypowiedź o tej grze, odczucia związane z tą grą <clears throat> i plus do tego ocena, jaką jestem skłonny tej grze wystawić. To nie była recenzja. Recenzję bym zrobił zupełnie inaczej. Aczkolwiek ocena gry byłaby taka sama, ale to inna sprawa. Tak więc, no cóż. Pomyślałem, że skoro niektórym z was się nie podoba moja końcowa wypowiedź o Rome dwa Total War, to w takim razie, jeśli chcecie, to mogę zrobić re- <clears throat> recenzję. To będzie najprawdopodobniej recenzja w formie wideo oczywiście, chociaż może też być w formie pisanej, jeszcze się zastanowię. I cóż, i tutaj pytanie do was, czy chcecie taką recenzję, czy chcecie recenzję Rome dwa Total War Emperor Edition, czyli tą po piętnastu patchach yy, wersję i cóż, yy, postanowiłem, że zrobię ankietę. Macie ją w opisie, możecie głosować, ankieta potrwa pewnie parę dni. I w sumie tam też zamieszczę informację, drugie pytanie, czy chcecie pisemną, czy <clears throat> pisemną, czy wideo recenzję. Mhm. E, I cóż, no i tyle w kwestii Rome dwa. Co dalej? E, tak jak obiecywałem, wznowiłem teraz serię z The Third Age, Total War. Wielu was, niektórzy z was się zdziwili, że <laughs> jednak zacząłem z powrotem tą serię. No ale w końcu obiecywałem, więc jak, jak nie zaczęcie byłoby trochę nie bardzo z mojej strony. Ale obiecywałem, zresztą sam mam chęć to grać. Teraz i serię wznawiamy, tylko że to będzie seria poboczna. Na razie wrzucałem z niej odcinki codziennie, ponieważ um, nic innego nie nagrywałem, jednak teraz zamierzam zabrać się za parę innych projektów. Tak więc Dirt Age będzie się pojawiał co kilka dni najpewniej. Jeszcze dokładnego planu publikacji nie mam, postaram się go przygotować w ciągu najbliższych dni. No ale cóż, jakie będą inne serie? Przede wszystkim będę teraz prowadził Wiedźmina, <clears throat> ponieważ za-, chcę nagrać całego Wiedźmina jedynkę i dwójkę przed premierą Wiedźmina trzeciego. I to będzie wyglądało, wyglądało tak, że teraz zaczynam Wiedźmina jedynkę. Nagrywam go całościowo, czyli oprócz głównego wątku wszystkie albo prawie wszystkie questy poboczne i tak dalej, i tak dalej. Zaś następnie od razu zaczynam nagrywać Wiedźmina drugiego, którego będę nagrywać w ten sam sposób, czyli kompletnie, ze wszystkimi questami pobocznymi. Tylko że z Wiedźminem drugim sprawa wygląda tak, że tam są dwie ścieżki fabularne, gdzieś tak od jednej trzeciej gry. I cóż, powiem wam, że na pewno nagramy sobie jedną ścieżkę. Znaczy inaczej, nagramy obie. Tylko że nagram na pewno jedną przed premierą Wiedźmina trójki, a potem jeśli zdążę drugą. Jeśli zaś nie zdążę przed premierą trójki yy, nagrać drugiej, yy, to wtedy yy, nagramy Wiedźmina trzeciego najpierw, a dopiero yy, później yy, dogram tą yy, drugą ścieżkę z Wiedźmina drugiego. No i cóż, i tak wiem, że była już seria z Wiedźmina jedynki i teraz nagrałem ją drugi raz, wiem, pamiętam, tylko że tamta seria straszliwie mi się nie podoba, ponieważ no cóż, gub-, nie dość, że gubiłem się dosyć w grze, to do tego w chwili obecnej moje filmy mają dużo lepszą jakość zarówno audio, jak i wideo, tak więc po prostu chcę nagrać jeszcze raz Wiedźmina, tym razem powiedzmy bardziej profesjonalnie. A, i cóż, no i w sumie tyle, jeśli chodzi o Wiedźmina. A i w ogóle to jeśli będę miał czas, to będę starał się od czasu do czasu wrzucać więcej niż jeden odcinek dziennie z Wiedźmina. Najpewniej dwa, zwłaszcza w okresie świątecznym. E, teraz jak będą święta, to prawdopodobnie sobie przysiądę na dłużej do Wiedźmina i potem będę wrzucał po dwa albo po nawet trzy odcinki z Wiedźmina, by po prostu um, szybko go nagrać i wyrobić się przed e, trójką. E, ponieważ, no cóż, troszkę późno się do tego zabieram tak naprawdę, ponieważ powinien się już wcześniej zabrać, <clears throat> ale e, no cóż, tak wyszło po prostu. Seria z Romy się przeciągnęła, ja nie miałem czasu, do tego teraz byłem chory w sumie półtora tygodnia, no i tak ten czas trochę zleciał. <clears throat> I co dalej? Miałem nagrywać jeszcze Assassin's Creed Unity, zakupiłem sobie nowego Assassina, jednakże, ponieważ Ubisoft okazał się nowym Electronic Arts i tak spierdolił grę, za przeproszeniem, <clears throat> że się to gr-, grać nie da, to nie będzie serii z Assassin's Creed Unity, przynajmniej na razie. Ponieważ, uwaga, Pomijając już bugi, których jest pełno w Assassin's Creed Unity, gra mi działa w piętnastu F P S-ach. Tylko że uwaga, gra mi nie działa w piętnastu F P S-ach, ponieważ ustawiłem sobie jakieś super ultra wysokie ustawienia graficzne, tylko gra mi działa w piętnastu F P S-ach niezależnie od ustawień graficznych. Czyli jak mam, e, jakieś tam ultra wysokie, jakieś tam cieniowanie super od Nvidia, jakieś specjalne, mam wtedy chyba dziesięć piętnaście F P S-ów. E, zaś jak, e, ustawię sobie super <laughs> niskie ustawienia graficzne, także w sumie prawie tekstur nie mam. E, do tego rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, to gra mi działa dalej w piętnastu F P S, tylko że tym razem czasami skacze do jakichś dwudziestu maksymalnie. E, tak więc w chwili obecnej Assassin's Creed Unity jest niegrywalny, przynajmniej dla mnie. <clears throat> E, no i cóż. E, w takim razie, skoro Assassin's Creed Unity odpadł, e, to zastanawiałem się troszkę, co by można tu nagrać. Możecie też dawać propozycje w sumie, e, co byście chcieli zobaczyć teraz na kanale, opru-, ob-, obok, e, Dirt Age'a i Wiedźmina. E, trzecia seria prawdopodobnie by się pojawiła gdzieś tak właśnie koło świąt. Mm, to wtedy miałbym więcej czasu na nagrywanie i bym sobie zrobił duży, duży zapas filmów. Tak więc nie byłoby problemów z dostarczaniem wam odcinków. E, tylko w sumie nie wiem, co nagrywać. Mm, moglibyście dać jakieś propozycje. Jest jeszcze Spellforce, tylko że Spellforce'a obecnie nie mam ochoty nagrać po prostu. Ja do niego siadam i po chwili mi się nie chce grać, więc, e, no nie, muszę odsapnąć od niego, po prostu nie mam teraz z niego ochoty grać i nie chcę nagrywać, y, serii z niego na siłę. Ale spokojnie seria wróci. Em, i, y, nie ma obaw, obaw, na pewno będzie. O, no i co jeszcze? Czy o czymś chciałem jeszcze powiedzieć? Mm, a tak. E, postanowiłem, że założę fanpage'a na Facebooku, by was informować na bieżąco o mm, tym, co się dzieje na kanale, na przykład, że nie będzie odcinków, bo jestem chory, albo coś w tym stylu. <clears throat> E, powinien się w ciągu, no, jeśli się z-, inaczej, jeśli się zbiorę, to w ciągu najbliższych dni utworzę fanpage'a i zacznę wrzucać tam wiadomości. E, prawdopodobnie, prawdopodobnie zrobię kolejny film informacyjny o tym. Osobiście dosyć nie lubię Facebooka, ale no cóż, do informacji jest przydatny, znaczy do informowania o czymś. Eee, sam osobiście korzystam z niego tylko po to, żeby dowiadywać się lekcji w sumie, ewentualnie by z kimś pogadać. Nic poza tym, chociaż do rozmów i tak wolę Skype'a. <clears throat> Eee, ale cóż, no dobra. Tak, o obecnych seriach powiedziałem, o Facebooku. Hmm. W sumie tyle.
Tak, yy, nie oczekujcie też jeszcze żadnych yy, serii z yy, jakichś nowych gier, na pewno nie z Dragon Age'a, na pewno nie z yy, G T A pięć na P C, chyba w styczniu wychodzi, coś koło tego, nie pamiętam. Yy, nie oczekujcie też Total War Attili, ponieważ nawet jakbym chciał kupić którąś z tych gier, to zwyczajnie nie mam pieniędzy. Yy, jedyną grę, którą zdecydowałem się skupić, to Assassin's Creed Unity i która okazała się klapą. I w sumie trochę mi szkoda tych pieniędzy, które wydałem na Unity. Hmm. Ubi, oddaj moje pieniądze! A, tak. No i cóż. Mm, w sumie tyle. Mój komputer wymaga upgrade'u. Dlatego też między innymi nie mam pieniędzy. Eee, bo staram się troszkę odkładać na kartę graficzną, jednakże średnio mi to wychodzi. Hmm. Chyba muszę wygrać Totka. A, dobra. W tym filmie tyle. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego filmu. No i cóż. Do zobaczenia. Cześć. Idę zjeść obiad.